Cześć, siemanko, ja jestem X R siedemnaście i w dzisiejszym audiologu chciałbym was przeprosić za to, że mnie nie było tak długo, naprawdę długo na YouTube. I chciałbym powiedzieć, że wracamy naprawdę z pełną parą i już jutro pojawi się pierwsze intro, które wykonałem dla siebie na edycję hardcora, na której będziemy grać razem. Dlaczego razem? To się dowiecie jutro, bądź w pierwszym odcinku hardcora, czyli prawdopodobnie siódmego czerwca. Tak, jutro na razie po pojawi się tylko intro, ale to już niebawem seria z hardcora, o tak. Jutro pojawi się intro dla nikogo, ja tak jak mówiłem, tylko dla mnie na hardcore. No, trzymajcie się. Cześć! Jeszcze raz bardzo was przepraszam za to, że nie było odcinków. Naprawdę jakoś nie miałem weny. Robiłem tam prywatnie różne layouty, na przykład dla kolegów, czy tam intra także dla kolegów, ale to tylko tak prywatnie, bez informacji na YouTube. I teraz znowu możecie sobie zamawiać intra i ja będę je wykonywał. No więc trzymajcie się, cześć!